To dzisiaj powiemy wszystkim, co trzeba robić i jak się zachowywać na scenie, tak? Tutaj mamy krzesło na scenie i na scenę zapraszamy Damiana Grodkowskiego. Damianku, wychodzisz, o czym trzeba pamiętać?
O ukłonie,
Dobrze. A o czym trzeba pamiętać, kiedy się kłaniasz?
żeby stopy, żeby, żeby nie patrzeć na publiczność, tylko na buty.
Dobrze. A nogi mają być jak?
Razem.
Tak jest. I wtedy jest twój czas na scenie, czyli co trzeba zrobić wtedy?
Ułożyć sobie szmatki
Dobrze.
i zacząć grać.
A najpierw gitarę ułożyć, co? Tak?
Tak.
I co na końcu robimy? Tak.
Stopy
Tłumimy struny. Są brawa i co się wtedy robi?
wstać. Powoli. Ukłon.
Tak jest.
Szmatki.
I...
Schodzę z
Dobra.